What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Działa? Działa.
Otóż nie.
Dzień dobry, dobry wieczór. W kolejnym odcinku Wschodniego Plonu. Dawno tutaj byłem wraz z wami. Zdążyło już się zrobić zimno. Mamy również teraz wietrzną pogodę. Jest dzisiaj około ośmiu stopni, więc jest no już prawdziwa polska jesień. Trochę u nas kropi od czasu do czasu. Deszcze nie zapowiadają. A ja wracając dzisiaj znów w Kubocie, tym razem oramy na zimę. Wykonujemy orkę zimową na głębokość dwadzieścia osiem do trzydziestu centymetrów. Oczywiście oramy naszym zestawem Kubotą M siedem sto pięćdziesiąt dwa Premium oraz pługiem Overum X C. Oramy już ostatni kawałek na zimę. Jedno z, nasze, z naszych największych pól, a tym samym jedno z najbardziej zawiłych, bo to jest zlepek kilkudziesięciu, kilkudziesięciu, no kilku kawałków. Dawno tutaj byłem. Jak ostatnio spojrzałem na swój kanał, to ostatni film był e, miesiąc temu i to jeszcze ze zbioru fasoli. Zapomniałem pług podnieść, ale to nic. Spróbuję na trybie uwroci, obróci. Nie zawsze chciało, nie, nie zawsze chcę obracać na trybie uwroci, bo nie zawsze trzyma pług, ale to nie szkodzi. Dobra, teraz powinno się udać. Mamy tutaj do zrobienia jeszcze kilka hektarów, ostatnich hektarów. Orkę wykonujemy po to, żeby potem móc, yy, móc zasiać tutaj fasolę. Trochę drogi zgarnąłem, bo jest wysoko. O, i teraz sobie wjadę w bruzdę. Coś zrobiłem nie tak, za mało wjechałem. Dobra, teraz już sztos. Wykonujemy orkę na trzydzieści centymetrów. Tak uważamy, że na trzydzieści centymetrów, bo robimy tak głęboko, jak nigdy wcześniej. W sensie takim, że talerz, który odcina tutaj glebę, musieliśmy podnieść o dwa ząbki, bo po prostu mm, ta sztaba, która trzyma ten talerz, tarła nam o ziemię i się zaczynała wycierać, ładnie wygładzać. Przez co musieliśmy ją podnieść.
Standardowy nasz... Kurde, język mi się plącze. Start... Kur... Standardowy nasz zestaw orny przez już dwa lata. Nie wiem, czy się wypowiadałem na ten temat w odcinkach wcześniejszych, ale właśnie Kubota jest naszym głównym koniem pociągowym do ciężkich prac. Orka jest właśnie jedną z tych prac. Pewnie was będzie interesowało spalanie Kuboty, ile ono będzie wynosić pod koniec orki. Więc gdy... <laughs> Ty kurwa gnojku. Więc jak już dojadę do końca, włączymy, aby nam zaczęło obliczać, ile zrobiliśmy i wszystko się okaże pod koniec odcinka. Robię dzisiaj biegiem C dwa. Jadę osiem na godzinę, niestety muszę wolniej, bo jak e, od kiedy pamiętam robiliśmy to pole, to pole wzdłuż miedzy, tak robimy teraz w poprzek, a że jeszcze to było robione wcześniej ścierniskowcem, to już przez mojego tatę, bo jak y, trzeba było robić to ścierniskowcem, to ja w tamtym czasie uczyłem się, y, no i dalej się zresztą uczę, tylko dzisiaj mamy sobotę, więc mogę sobie od tego odpocząć. O, teraz tryb powroci zadziałał. Niestety mam włączoną automatyczną blokadę mechanizmu różnicowego, przez co trzeba już bardziej umiejętnie, umiejętnie operować, bo ta blokada jest automatyczna, przez co muszę bardziej wjeżdżać do tyłu, żeby mieć lepszy skręt, ale jak już doszedłem do wprawy, to już nie mam z tym problemów. Jak widzicie, lata po polu taki jeden człowiek. Jest to Marcinek z kanału Ciapek Team. Dostaniecie oczywiście link do jego kanału w opisie. Stwierdziłem dzisiaj, że zaprosimy Marcinka, bo już dawno u mnie nagrywał. Później ogarnę jakieś od niego przebitki, żebyście mieli w tym filmie, żeby was nie zanudzić.
Cytrynówka w moich kubkach, T H C w bibułkach, Carhartt na koszulkach, ja zostaję tu do jutra. Cytrynówka w moich kubkach, T H C w bibułkach, Backyard na koszulkach, ja zostaję tu do jutra. Cytrynówka w moich kubkach, T H C w bibułkach, turbokolor na koszulkach, ja zostaję.
Generalnie myślę nad tym, aby zmienić trochę format kanału, trochę zrobić bardziej humorystyczny niż suchy materiał edukacyjny. I czy tak, czy taka rzecz nastąpi? E, oczywiście, że tak. Ale najbardziej brakuje mi teraz czasu i chęci, bo wiadomo, jestem obecnie uczniem liceum, przez co liceum zjada mi bardzo dużo czasu i chęci do innych prac. Co wczoraj już miałem tutaj orać wraz z tatem i trochę już zaczęliśmy, ale ściemniło się, mi się nie chciało. Tacie to było obojętne, bo on i tak by skończył, jakbym dzisiaj nie, nie skończył orać. Kubota ma siłę, ale nie chce mi się szybciej jechać, bo będzie mocno rzucać. Jadę na bez, jadę bez amortyzowanej osi. I to jest właśnie standardowy sposób, w jaki sposób, yy, standardowy sposób jak my oramy. Bynajmniej jak ja oram. Jeden z głównych operatorów Kuboty, czyli właśnie ja. Ja oram z stale włączonym napędem na cztery koła. Jeżdżę z automatyczną blokadą mechanizmu różnicowego. Z włączonym trybem uwroci, gdzie pod jedynką mam ustawiony obrót, znaczy wpierw podnoszenie pługa, a następnie jego obrót. Oczywiście obrót jest ustawiony według własnych preferencji. Przełączam, jak widzicie, rewers joystickiem. Co jeszcze mam takiego włączonego? Mam na dwanaście procent ustawioną głębokość, ale obecna to jest osiemnaście procent. I jak widzicie, jest to yy, dobre ustawienie, bo pierwsza odkładnia poprawnie nasypuje. Oczywiście pługa ja nie ustawiałem. Ja jeszcze nie jestem aż tak zaawansowany. To ustawiał mój tato. Robimy na pływającym pługu. Pływa łącznik. Możecie spojrzeć nawet, jak on pracuje w obecnej chwili. No, Kubota nie jest czysta, bynajmniej popatrzeć po kabinie. Ale dzisiaj przeszła mój serwis, który trwał dwie godzinki, a to było szybkie sprawdzenie chłodnic. Szybkie, no jak na ten traktor półtorej godziny przy chłodnicach, to to jest szybko, bo jest ich dużo.
I nasmarowanie tylnego podnośnika, bo już zebraliśmy buraki. Mieliśmy ich cztery hektary. Jest nawet odcinek, w którym y, robiliśmy agregatem pod y, właśnie buraki. Plon w tym roku mamy dobry. Grzyb nam buraków nie zjadł, jak niektórym osobom. Znaczy buraka, nie w sensie dosłownym, że buraka, tylko liście. Liście u nas były nadzielone podczas zbioru. Nie nagrałem zbioru, bo to wtedy była niedziela i trzeba było się trochę pouczyć, bo teraz jest ciężki czas po tych zdalnych. Cały czas jesteśmy naciskani dużą ilością materiału, co w żadnym stopniu żadnemu licealiście nie, nie przypada do gustu, ani nie służy. No ale już niedługo koniec. Jeszcze półtora roku i już będę miał koniec liceum i w końcu będę mógł się zająć gospodarką w, w stu procentach. A gdy się zajmę gospodarką, wy będziecie wie- widzieć więcej filmów, bo będę miał więcej czasu dla siebie, dla sa- samokształcenia. Marcinek chyba zmarzł, bo jest bardzo zimno. Dobra, ustawimy spalanie teraz w czasie jazdy, bo zapomniałem wcześniej. Pług orka zimowa dwadzieścia pięć centymetrów. No, oramy głębiej. Pierw reset i nagrywamy. No jak widzicie, nie wiem, czy kamera to łapie, ale moje oczy bynajmniej łapią. Talerz odcinający glebę idzie bardzo głęboko. Mimo że o dwa ząbki podnieśliśmy, to wygląda tak, jakbyśmy mieli jeszcze podnieść o dwa ząbki, czyli łącznie już o cztery, co nigdy wcześniej nie robiliśmy, więc ciekawe. Będę musiał jeszcze na następny rok wymienić siłownik, to chyba jest gazowy, który jest przymocowany do koła, bo widziałem na internecie, po prostu on się już zużył, wylało się, wylał się, znaczy no gaz sprężony tam występuje w tym siłowniku wewnątrz jego. Zużył się i chodzi o to, że podczas obrotu to koło ma jednak e, słabiej jest amortyzowane, przez co ten pręt, który trzyma to koło, dostaje uderzeń, powstają mikropęknięcia i z czasem takiej orki z lekceważeniem tego może dojść do zwykłego łamania tego pręta, bo tak to nazywam.
Także już nie musimy orać pronarem jak kiedyś. Jeszcze trzy lata temu, pamiętam, tato dawał mi orać pronarem, ale to tylko ja wsiadałem. Oczywiście traktor już był w bruździe. Moim zadaniem to już było tylko puścić sprzęgło. Puścić sprzęgło i pojechać te parę dziesiąt metrów. Nie służy mi ta droga, że jest tak wysoko. Ktoś mi pisze, ale mi się nie chce telefonu otwierać. Co jeszcze ciekawego mogę powiedzieć? Wracając do buraków, plon w tym roku mamy dobry. Buraki nie są u nas drobne, niestety nie mam wam jak pokazać. Pryzma jeszcze co prawda stoi, więc może jutro do niej się ruszę, jak będę na rowerze, to będziecie mieli zdjęcie. I jeżeli chodzi o ten kanał, w listopadzie jeszcze będą filmy występować, ponieważ mam plany z Kubą, oczywiście jeśli będzie Kuba chciał mi pomóc. Plany te są dosyć wielkie, ale sprzęt do tego mam. Bynajmniej zarobione pieniądze wykorzystałem w pełni na gospodarstwo, ostatni grosz nawet bym mógł powiedzieć. Oczywiście ile tych pieniędzy nie było, to zawsze jest mało. Tak to już bywa. U nas występują gleby czarnoziemy, bynajmniej wszystkie kawałki jakie mamy to są właśnie czarnoziemy. Jest to gleba ciężka, dlatego przy Kubocie mamy cztery skiby. Ale gdyby to by były piaski, to ona by na spokojnie ciągała pięć skib. Myślę, że na czarnoziemach też by ciągnęła pięć skib, ale do orki, do zasiewu rzepaku, gdzie po prostu ora się płyciej, albo do samej podorywki. Ale nikt nie będzie dwóch pługów kupował i to jeszcze przy tych cenach stali i w ogóle pługów, bo pługi już od x lat, x lat, no już parę ładnych lat są drogie.
Szkoda, że nie mam jak w trzeciej generacji tych Kubot, czyli M sto, załóżmy pięćdziesiąt trzy, że mam tu jeszcze jeden przycisk, który pozwala mi zredukować ilość obrotów kierownicy do pełnego skrętu. Że jak teraz nie wiem ile wykonuję obrotów, trzy, cztery, to tak na pełnym e, zakresie tegoż, e, tegoż powiedzmy pomocnika byłoby to tylko półtora obrotu kierownicą. No, paplam, paplam. Ale nie ma co narzekać w takim ciągniku, jest naprawdę wygodnie. Na pewno lepiej jak w Pronarze, bo jest cicho i możemy porozmawiać. Oczywiście w Pronarze też słyszycie, co mówię na odcinkach, które nagrywam, co jest dosyć dla mnie ciekawe. Ale to wszystko efekt tego, że GoPro Hero osiem Black, które posiadam, ma wbudowane chyba tam trzy mikrofony i one już w porównaniu do wcześniejszych wersji GoPro są naprawdę dużo lepszej jakości. Myślę też, aby zainwestować coś w kanał. I oczywiście budujemy ten kanał razem, więc jeżeli macie ochotę zadawać pytania, to róbcie to śmiało. Jeżeli będzie ich dużo, to zrobimy oddzielny odcinek, w którym odpowiadam na wasze właśnie pytania, na wasze zaciekawienie, jak to u mnie wygląda życie. Spotkałem nawet jedną osobę, to już miesiąc temu spotkałem półtora, która powiedziała mi, że wielu rzeczy się dowiedziała z mojego kanału, co mnie dość bardzo cieszy, bo wiem, że moja wiedza nie dość, że zostaje dla mnie zapamiętana w taki sposób, że po prostu gadam o niej, to jeszcze idzie ona w świat. A poza tym takie filmy też są przydatne, kiedy coś sam zapomnę, to po prostu sobie obejrzę odcinek i będę pamiętał, jak to wyglądało. Jakaś pamiątka zawsze zostanie. Ta droga oczywiście jest nasza i to pole też, ja je orałem. Kurde, jak podjechałem. Znaczy fajnie, bardzo dobrze podjechałem. Ale dobra. Wyszło świetnie. Co mogę wam ciekawego powiedzieć? Plany już na zimę mam. Możecie chwalić się, jakie wy macie plany. Myślę nad jakimś dodatkowym zarobkiem, ale skoro w szkole dalej ma tak być, jak jest teraz, że po prostu, nie wiem, w tym tygodniu to zdarzyło się, że byłem dwa razy pytany, pisałem dwie kartkówki.
I coś tam jeszcze pisałem, ale już po prostu nie pamiętam, bo ten czas mi bardzo szybko mija. W ogóle dziwię się, że już jest koniec października, a niedawno był początek września, co mnie cieszy, bo po prostu zapomina się o tym, że się siedzi w tej szkole. Bo nie jestem osobą, która już chętnie siedzi w szkole, wolałbym już siedzieć tutaj, na gospodarce. No ale już niedługo koniec, więc nie ma co się denerwować. I też zapowiada się ciężki kolejny tydzień. Zdarzają się przypadki, gdzie różne tam kartkówki czy sprawdziany są już zapowiadane dwa tygodnie, no dwa tygodnie w przód. Więc ja już was nie będę zanudzał. Widzimy się w kolejnej produkcji. Myślę, że ona już będzie w, yy, jakby to powiedzieć, nagrywana w następnym tygodniu. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zadawajcie pytania, udostępniajcie materiał. Do zobaczenia, zdrówka i cześć.